Wydawnictwo Insignis przedstawia Milion cudownych listów. Jodi Ann Bickley. Przekład Olga Siara. Czyta Wiktoria Gorodeckaja. Fragment trzeci. Na początku moja strona składała się z zakładki o mnie i wiadomości do każdego, kto na nią trafi. Napisałam w niej: jeśli chcesz dostać list, przyślij mi maila na adres one million lovely letters małpa gmail kropka com, dołącz adres zwrotny i wyjaśnij, dlaczego potrzebujesz, żeby do ciebie napisać. Na przykład jakoś mi smutno. Niezależnie od tego, gdzie jesteś i co ci dolega, dostaniesz ode mnie serdeczny uścisk w kopercie. Dzięki, Jodi. Po godzinie od uruchomienia strony w internecie i wrzucenia informacji o niej do mediów społecznościowych miałam już w skrzynce pięćdziesiąt maili z całego świata. Najbardziej niesamowite było to, że pierwszy przyszedł aż z Australii. Pomyślcie tylko, w jednej chwili jesteście sami w domu, leżycie na podłodze w sypialni i macie ochotę ze sobą skończyć, a w następnej rozmawiacie z kimś po drugiej stronie świata. Coś wspaniałego. <laughs> Pierwszy mail brzmiał tak. Cześć, potrzebuję się do kogoś przytulić, bo mam złamane serce. Straciłam najbliższą przyjaciółkę i ziemia usunęła mi się spod nóg. Jestem wykończona nerwowo, samotna i nieszczęśliwa. Ściskam cię, Phoebe. Szybko wysłałam jej odpowiedź. Cześć, urocza dziewczyno. Podaj mi swój adres, a ja zabiorę się do pisania. Dostaniesz list jeszcze w tym tygodniu. Dołączę do niego uścisk gigant. Dzięki, Jodi. Phoebe odpisała. O, wielkie dzięki. Problem polega na tym, że mieszkam w Australii. Pewnie nie masz ochoty wydawać pieniędzy, żeby przysłać tu list. Już sama twoja odpowiedź, szczodrość i życzliwość sprawiają, że czuję się, jakby ktoś mnie mocno przytulił i pocieszył. Naprawdę mi pomagasz, dziękuję. Phoebe. Mm, mogę wysłać list do Australii. Wygląda na to, że go potrzebujesz. Jodi. O, super! <laughs> Naprawdę go potrzebuję. Bardziej niż czegokolwiek wcześniej. Cudnie. Zachowam go na zawsze. Wielkie dzięki, Phoebe. Wyciągnęłam więc kolorowe długopisy, papeterię, brokat, bibułę, sznurek i klej. Nigdy nie robię niczego na pół gwizdka. I usiadłam, żeby napisać cudowny list do Phoebe. Chciałam, żeby był idealny. Oto co wymyśliłam. Phoebe, przykro mi, że cierpisz i źle się czujesz. A kiedy dochodzi do tego stres, wszystko staje się dwa razy gorsze, bo ledwo wystarcza ci energii, żeby radzić sobie z kiepskim samopoczuciem i nie potrzebujesz dodatkowych problemów.
Napisałaś, że straciłaś najlepszą przyjaciółkę. Każda strata jest trudna i może się wydawać, że ten ból nigdy nie minie. Nawet jeśli to prawda, to obiecuję ci, że z czasem łatwiej będzie go znieść. Co do handry, spróbuj sobie przypomnieć, czym się martwiłaś pół roku temu o tej porze. Założę się, że nie pamiętasz. Zgadłam? Zmartwienia się rozwiewają. Uwierz mi, będzie lepiej. A co do samotności. Jesteś piękną dziewczyną i masz mnóstwo do zaoferowania światu, więc do roboty. Owiń go sobie wokół palca. Bądź własną cheerleaderką. Nie skupiaj się na tym, z czego jesteś niezadowolona, kochanie. Zamiast tego zrób coś, żeby poczuć się dziś lepiej. Mm, może to być nawet zwykły spacer. Wiem, że brzmi strasznie banalnie, ale czasami trzeba sobie fundować takie małe zwycięstwa. Nie musisz codziennie przenosić gór. Zacznij od małego kamyczka. Masz w sobie magię. Zacznij w to wierzyć, dziewczyno. Mam nadzieję, że to będzie wspaniały dzień. Pozdrawiam serdecznie, Jodi. Oh, wiadomość do Phoebe była jak cudowny powiew świeżego powietrza. Chociaż cierpiała, wiedziałam, że wszystko jej się ułoży. A to, że się ze mną skontaktowała, przyniosło mi ogromną ulgę. Znów <laughs> poczułam się jak wtedy, gdy miałam pięć lat i pisałam list do babci w niebie. Chociaż Phoebe mieszkała po drugiej stronie świata, rozumiałam w pełni, co przeżywa. Ona też często nie miała towarzystwa, czuła się samotna i straciła najlepszą przyjaciółkę. Wiem, jak to jest, kiedy znajomość się kończy z powodów, na które nie ma się wpływu. I wiem, co miała na myśli Phoebe, pisząc, że jest wykończona nerwowo, bo sama mam skłonność do zamartwiania się bez powodu. Chciałam jej przekazać, że z czasem naprawdę poczuję się lepiej. Życie toczy się dalej, nasze troski topnieją. Oczywiście zawsze mamy jakieś problemy, to nieodłączna część życia, ale głęboko wierzę, że wyciągamy wnioski z naszych doświadczeń i dzięki temu przestajemy się tak wszystkim przejmować. Poradzimy sobie z każdym wyzwaniem, jakie postawi przed nami życie, bo człowiek jest nastawiony na przetrwanie. Przegrywamy dopiero wtedy, gdy sami się zadręczamy. Jeśli przestaniemy się wszystkim tak martwić, zawsze spadniemy na cztery łapy. I wiecie co? Phoebe mi odpisała. Dostałam od niej pocztówkę z Australii. <laughs> Hej, cudowna, chciałam ci tylko napisać, że w zeszłym tygodniu dostałam twój uroczy list.
Bardzo ci dziękuję za inspirujące słowa i myśli. Przypomniały mi, że muszę pozostać wdzięczna za dobre strony życia. Nawet nie wiesz, jak miło było dostać od ciebie list pocztą i to aż z Wielkiej Brytanii. Zachowam go na zawsze. Dostałam ciepły, serdeczny uścisk, którego naprawdę potrzebowałam. Przepełnia mnie wdzięczność. Chciałabym ci podziękować. Bardzo mi pomogłaś. Masz cudowną duszę. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Uśmiechaj się dalej, ślicznotko. I jeszcze raz dzięki. Nigdy tego nie zapomnę. Phoebe. Nawet sobie nie wyobrażałam, jak, jak kontakt z Phoebe podniesie mnie na duchu. Pisząc do niej, poczułam się tak, jakbym odzyskała cel w życiu, jakbym znów była coś warta. Kiedy wzięłam do ręki długopis, od razu stałam się szczęśliwsza. Wszystko zaczęło mieć znowu sens. Przeżywałam najgorszy moment w życiu, ale listy do osób, które mnie potrzebowały, pomogły mi to przetrwać. Naprawdę wspaniale było skupić się na innych, zamiast bez końca rozmyślać o swojej samotności. Teraz miałam powody, żeby wstać z łóżka i zmierzyć się z kolejnym dniem. Nie mogłam zostawić tych ludzi na pastwę losu, musiałam im pomóc. W jednym z następnych maili przeczytałam o kobiecie, która mieszka w Omanie. Byłam podekscytowana, nigdy wcześniej nawet nie słyszałam o tym państwie, nie mówiąc już o korespondencji z kimś stamtąd. Poczułam się tak, jakbym nagle miała w skrzynce odbiorczej cały świat. Uznałam, że, że jestem szczęściarą.